Cześć widzu. Jeśli tu jesteś, no to chcesz się nauczyć, jak grać Prowling Staffem. A żeby się nauczyć, jak grać tym Prowling Staffem, no to co? No to same, samo się z niczego to nie bierze, nie? Wpierw najważniejszą rzeczą są ustawienia. To jest taka... Bez tego, bez podstawki takiej, to ciężko będzie, nie? Żebyś coś ogarniał. Więc tak. W ustawieniach wybieramy tak. Najważniejsze rzeczy. Zaznaczenie zasłoniętych postaci. To jest taka opcja, że o, jak tutaj mamy drzewo, jest obiekt, nie? Jak tutaj mamy jakiś, nie wiem, moba, gracza i tak dalej, to jest podświetlony przez ściany, nie? Więc też na przykład jakiś Knightfall Abbey to bardzo dużo pomaga, bo widzimy moby przez ściany i tak dalej, nie? Więc to trzeba zaznaczyć. Teraz tak, tu wiadomo sobie grafikę tak sobie chcecie. <clears throat> Ja tu mam dwieście klatek, pełnoekranowe okno bez ramki, no i widescreen. To jest bardzo ważna rzecz, nie? Ja wam to pokażę, jak to zrobić. Yy... Więc zaraz do tego wrócimy. Wam pokażę, jak to po prostu ustawić. Dźwięk, mm, interfejs. Dobra, teraz tak, dźwięk też jest ważny. Yy, zawsze efekty dźwiękowe, bo to jest taka opcja, że jak pomimo nie widzimy chłopa, po prostu nie wiem, gdzieś jest tam dalej, jeszcze z półtora ekranu po prawej stronie, to go słyszymy, że ktoś tam jest i wtedy możemy sobie o pyk, na niewidce sobie podejść, tak? Więc to jest informacja, nie? Że ktoś tam jest po prostu. Więc efekty dźwiękowe, muzykę wiadomo ściszymy i to otoczenie też ściszamy. Rozmiar interfejsu. <clears throat> Na osiemdziesiąt procent ustawiamy, no widzicie, jak zasłania. Ogólnie chcemy jak najmniej interfejsów, nie? Więc osiemdziesiąt procent zaklęcia na dole na prawej, no to to już nie ma znaczenia. Tu jest bardzo ważna opcja. Poka- y, intensywność wskaźnika zaklęć, nie? To jest takie, patrzcie, jest takie coś, że o, jak rzucamy skilla, to po prostu nie widzimy, jaki ma zasięg, nie? I tak dalej, i tak dalej. Tego skilla, nie? Nie widzimy. A patrzcie teraz. Pyk, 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 pyk. Patrzcie teraz. Pyk. Już widzimy linię, nie? To jest bardzo pomocne. No, więc to też sobie zaznaczamy. Yy, mały identyfikator. To jest takie coś, że o, Babsztyk widzicie? Nick jak się pojawia, wszystkie jakieś gildie i tak dalej. To chcemy też jak mieć jak najmniejsze. Jezu. Małe, o. I małe, nie? I wtedy się nam pomniejsza. To też jest bardzo ważne. Yy, teraz co tu mamy jeszcze dalej? Tu już nic nie jest ważne zbytnio. I teraz ogólne sterowanie. Klasyczne sterowanie w stylu R T S. To już sobie jak chcemy, nie? Czyli lewym i prawym sobie możemy chodzić, nie? Więc tak tam uważacie. A tu jest tak, że tylko prawym.
A po prostu jak klikamy, to wiadomo sobie lewy, nie? Jakby sobie tak, yy, no po prostu tylko prawym chodzimy, tak? Nie wiem, ja to szczerze to jest obojętnie, czy klasyczne sterowanie, czy ten, bo ja i tak lewym przyciskiem chodzę. Chyba że ktoś prawym chodzi, no to to będzie dość ważne, tak? Więc to jest mało ważne. Rzucanie zaklęć, to jest bardzo ważne. Patrzcie. Jak mamy ten klasyczny, to musimy wcisnąć przycisk na klawiaturze i dopiero rzucić myszką, nie? Lewym, lewym bądź prawym. Nie, lewym tylko. Lewym. Yy, szybkie czarowanie to też jest useless, bo nie możemy przycelować. Na przykład biegnie do nas, zamiast przycelować, to po prostu tam, gdzie jest, y, mamy kursor, to po prostu rzucamy, nie? To też jest średnie. Najlepsze jest szybkie czarowanie po puszczeniu klawisza. I patrzcie, możemy sobie przycelować, czyli na przykład uciekamy przed chłopem, chłop, chłop nas goni, możemy sobie przycelować, pyk i go hitnąć, nie? I trafić. Więc tak większe prawdopodobieństwo, że trafimy. Kursor to jest tak tam yy, gust, względem gustu. To jest bardzo ważne. Wciśnij dwukrotnie, aby zaatakować. To jest takie coś, że jak o, że jak klikniemy <clears throat> raz, to po prostu go tylko zaznaczymy, nie? O, zaznaczymy, zaznaczymy, nie? To jest bardzo ważne, bo jak klikamy i sobie chcemy go zespektować, czyli klikamy po prostu Y. Y, czyli pyk i Y i wtedy inspektujemy go fastem, nie? Pyk i Y, pyk i Y, nie? A jakbyśmy to mieli oznaczone, to po prostu klikamy, od razu biegniemy tam. Czyli jak jest na przykład jakieś więcej I P, no to wbiegamy w paszczę lwa tak naprawdę. Więc to jest bardzo ważne, żeby mieć zaznaczone. Tryb wymuszonej walki to brońcie, Panie Boże. Yy, czyli luta nie możemy podnieść, żadnych kurde woreczków, jak ktoś nas atakuje, nie? Bo jesteśmy w trybie walki. I automatyczne wybieranie napastnika to też brońcie, Panie Boże, zaznaczać. Bo to jest takie coś, że jak sobie biegniemy, skaczemy i dajmy, bijemy sobie tu chłopa na tej pumie, albo na byle czym, nie? Na rochatynie i tak dalej. I zaatakuje nas mob, mobek, albo dwa moby, czy tam trzy, to po prostu z tego targeta, pomimo że go zaznaczyliśmy, no to prze-, przerzuci się znacznik na tego moba. I wtedy na przykład zamiast poty trującej w chłopa i albo go zbić, to po prostu rzucicie to w moba, nie? Więc to też jest bardzo ważne, żeby to mieć zaznaczone, nie mieć tego zaznaczone, nie? Ustawienie klawiszy tu jeszcze jest bardzo taka ważna rzecz, tryb nagrywania. O to. Tryb nagrywania ustawiamy sobie pod jaki sobie chcemy przycisk. Jakiś taki bardzo, bo to jest też bardzo ważne. To nam usuwa interfejs oprócz ikonek yy, yy, i ników yy, postaci przeciwników, nie? Czyli sobie pyk i mamy lepszy podgląd, nie? Jak sobie pekujemy.
Yy, no i też to jest bardzo przydatne podczas peleryny nieumarłego. Chłop na przykład znika, pali buty i tak dalej. Pyk, widzimy, gdzie może mógł uciec, nie? O, tam się podświetlił lekko nick, biegniemy. A na przykład jest tak, że pobiegnie w, w prawą stronę, gdzie jest mapa i mapa nam zasłoni i nie zauważymy już, że tam pobiegł i nie będziemy wiedzieć, gdzie biec, nie? Też jest bardzo ważne. Yy, społeczność. Tu sobie robimy byle jaki czat. <clears throat> Patrzcie, o. <clears throat> Wpisujemy sobie tak. Zaznaczamy sobie emotkę. Emotki. To jest takie coś, że o, patrzcie, pyk, jak jest handel, czy jakiś szept, exp, nie? Byle jakie, byle jaki czat jaki macie, to on ci się będzie cały czas podświetlał. Bo cały czas ktoś tam będzie pisał, albo będzie ci się podświetlało, że coś, że coś po prostu, yy, że ktoś tam po prostu coś pisze, nie? Cały czas ci się będzie podświetlał i będzie ci zasłaniał lewą dolną część ekranu, nie? A teraz patrz. Pyk, wybieramy sobie to i zaraz całkowicie zniknie. O, już jest taki i zaraz całkowicie zniknie. I mamy po prostu lepszy podgląd, nie? Więcej widzimy. Mapę jak chcecie, to też sobie możecie usunąć, ale ja nie polecam, bo to jest zawsze jednak mapa jest bardzo ważna. Czy jakiś Knife Labi się obok pokazał, czy jakaś mist i tak dalej. Więc tak, po prostu klikacie nową zakładkę, wpisujecie nazwę, zaznaczacie emotkę, nie? I z takich tu ważniejszych jeszcze rzeczy to jest jeszcze powiadomienia. Powiadomienia w mistach są bardzo ważne, bo jest takie coś, że jak podchodzicie do wyjścia i klikacie i na przykład zabijecie chłopa, gdzie jest to wyjście, i klikniecie, to od razu wyjdziecie. Nie będzie powiadomienia tego, że, że chcecie opuścić. I tu już wam mówię, to jest... Te, które to było? No ale ogólnie to sobie tak, klikacie reset, nie? Reset. Yy, I jak sobie podchodzicie do mista, to sobie po prostu wszystko sobie poustawiacie, nie? Podchodzicie sobie do mista, pyk i że i będzie ten komunikat, że chcecie wejść, tak? To jest po prostu decyzja, nie? Więc to będziecie mieli to wszystko w powiadomieniach i po prostu tyle, nie? Więc to jest też bardzo takie ważne. I co do ustawień. Teraz wam pokażę, jak ustawić tego widescreena, więc przerzucamy się do ekranu. Cześć widzu, teraz w tym, w, na ekranie. Teraz pokażę Ci, jak ustawić tego widescreena. Wchodzimy w panel sterowania N V D, a jak ktoś ma A M D, no to wchodzi w ustawienia A M D, wchodzi zmiany w rozdzielczości, dostosuj. Klikamy sobie utwórz, yy, utwórz rozdzielność, yy, rozdzielczość dostosowaną i tu sobie zmniejszamy o dwieście osiemdziesiąt yy, wartości, czyli jak mamy tysiąc czterysta czterdzieści, to sobie ustawiamy tysiąc sto sześćdziesiąt, nie? tysiąc sto sześćdziesiąt, tak?
dwieście, trzysta, tak, czterysta osiemdziesiąt, czterysta czterdzieści. I tak, i tu jeszcze standard C V T sobie ustawiamy. C V T yy, i tutaj o dwieście osiemdziesiąt sobie zmniejszamy, nie? Teraz sobie klikamy test. Yy, zastosowano, czy chcesz zapisać tą rozdzielczość, klikamy tak. Nie przejmujcie się ekranem, on, to tylko jest taka rozdzielczość, aby właśnie w Albionie ją ustawić, nie? No i teraz już mamy wszystko. Teraz tak. Przechodzimy znów do Albiona, więc widzimy się w Albionie. Dobra, teraz znów się widzimy w Albionie i patrzcie. Ustawiamy sobie tą rozdzielczość, czyli jak ja miałem standardowo takę. Dobra, i patrzcie, o standardowa taka, jaka ogromna. Nie, tylko że taka nie była, no bo wiadomo, jak już sobie to ustawiłem, to ona się też rozjechała. No, ale pyk i jak, jak mi to wizję daje. Mniej więcej jedną czwartą ekranu widzicie, nie? Naprawdę z początku może będzie wam się ciężko przyzwyczaić, ale to jest huge. Huge naprawdę, bo to, to daje wam tyle wizji, że to szok, nie? Więc co? Więc teraz przechodzimy do skilli. Dobra, i teraz jesteśmy yy, przy skillach. I teraz tak. Zacznijmy może od klaty i od butów i tak dalej. Hełm. Zawsze, zawsze taki build bierzecie, nie? Szóstkowy. Poniżej szóstki się nie opłaca, bo nie mamy po prostu tego skilla, tego skilla. Yy, pasywki, chyba pasywki też nie mamy na czwórce, nie? Więc no ogólnie jest lipa. Więc tak. Jak zaczynamy w ogóle grać prowlingiem, no to od szóstkowej, bo wtedy jest najpotężniejszy i tego ciężko jest to skontrować. Więc tak, zaczynamy od Q. Zmniejsza odporność o siedem. Możemy walić to po prostu w stożku i jest zero czasu czarowania, więc to jest bardzo mocne. T Q to jest no średnie, więc raczej tym nie rotujemy, bo to jest takie coś o pyk i musimy czarować, więc na przykład jak kogoś gonimy, no to wiadomo, rzucamy Q, to on się coraz bardziej oddala, bo musimy, ten czas kastacji jest, tak? Mamy sześć minut, żeby to wytłumaczyć. I teraz tak, poliformia. Zamienia chłopa w zwierzę, zmniejsza o piętnaście procent obecne i yy, maksymalne zdrowie celu i zadaje obrażenia też obszarowe, nie? Więc to jest najmocniejsze, bo W, tak na przykład rzucimy sobie tamte W, o, tą plamę. Gdzie? A rzucamy sobie plamę, to yy, łatwo to skontrować. Na przykład chłopy jakieś odporności rzuci, yy, jakieś hełmłowcy i tak dalej i się odbijemy strasznie z tego, nie? A tutaj po prostu rzucamy W, chłop da na przykład przed tym, no to rzucamy mu perdża i jazda ogień, nie? Więc tak, to Q, to W jest najlepsze.
Panterka i wewnętrzna potęga. Czemu nie to Q? No bo lepiej się stakować i mieć cały czas staki i mieć zawsze element wykończenia, czyli musimy mieć cztery staki, nie? Ale zaraz do tego przyjdziemy. Na razie Puma. Jak jest przeciwnik, mamy dziesięć procent movement speeda przy przeciwniku i zawsze staramy się bić blisko przeciwników, żeby mieć jak najwięcej ruchu, nie? Czyli to nam się przyda do ucieczek, do, i do gonienia kogoś, tak i tak dalej. Więc tak, dziesięć procent ruchu W. Zawsze pamiętajcie, że macie większy movement speed. Yy, I też mniej H P. Więc zawsze jak się zaczynamy bić z chłopem, to staramy, żeby się wpierw wywalił ze skilli i dopiero się przemieniamy w panterkę. Czyli na przykład tak, możemy załóżmy, jest przeciwnik, jak my do niego doskakujemy, to go doskakujemy, od razu zmieniamy, nie? Się w normalny cel, żeby on te wszystkie skille rzucał w nas, gdzie mamy więcej defa i tak dalej, nie? Bo patrzcie, pyk i wszystkie odporności, H P-ki nam się zmniejszają, nie? No więc jest totalna lipa. Więc to jest tylko do ataku, a nie do przyjmowania skilli. I teraz tak. Combo. Rzucamy Q, jak w jeden, w jedno, w jednego target, no to, y, wtedy dostaje się, y, jeden stack. Jak w dwa targety, no to dwa. Dwa są maksymalne, nie? Na W to nie ma różnicy. W tylko zawsze jeden stack dostajemy, nie? Czyli Q, W, zamieniamy się w pumę, W, Q, Q, nie? I później przechodzimy w mgłę. Jak chłop ucieka, to to rzucamy mu purge'a. Palimy buty, W, Q i już eliminacja, nie? I cztery razy, tak? Więc to jest bardzo proste. Ja zaraz wam to pokażę właśnie na chłopach, bo tutaj tak to, to nie ma tak, wiecie, żeby tak to objaśnić w taki sposób, nie? Więc tak, to Q, to, to i to. Możemy jeszcze tak, tak z Lucianem grać, nie? Ale to jest średnie. Najlepsze jest to, to i gulasz z węgorza, nie? To jest the best. I teraz tak. Porady co do papu. Yy, dlaczego mamy tak poty? Trzy poty albo dwie poty na hapeki i zawsze jedna pod cooldown, nie? Bo jak nam jakiś chłop, na przykład bijemy się, nam został sześćdziesiąt H P, chłopowi dwadzieścia i nam ucieka, nie? Palimy buty, wszystkie spele, zakładamy sobie potę, używamy i wtedy nam zostaje okienko puste i sobie wrzucamy najwyżej tą potę później pod hapeki, nie? Później nie tracimy też czasu, yy, nie tracimy też czasu na właśnie yy, na ten, na później, że musimy wyjść z battle i sobie pozmieniać, nie? Więc po prostu dostosowujemy potę, potion do, do odpowiedniej sytuacji, nie? Czyli to, jak nam ktoś ucieka, to używamy i wtedy nam się skracają cooldowny butów, yy, właśnie jumpa i tak dalej.
A to używamy, jak mamy lipę, nie? Czyli nas bijemy się i na przykład mu zostało trzydzieści H P, mi trzydzieści H P, ciężka sytuacja, wiadomo, używamy potę i tak dalej, nie? I tak, dlaczego też nie wrzucamy H P, y, żarcia? Bo robimy to tak, pyk, jemy i później możemy sobie wsadzić coś innego i sobie zjeść kolejne jedzonko, nie? O, pyk. A jakbyśmy mieli dwa, patrzcie, o, takie dwie i użyjemy na przykład tej poty, o, to później yy, nie będziemy mogli jej ściągnąć, aż nam ten betel nie zejdzie, nie? Więc, no lipa, więc zawsze nie wkładamy dwóch jedzonek i tak dalej, tylko dostosowujemy jedzonko do odpowiedniej sytuacji, nie? Czyli zawsze węgorz, z tym kombem zawsze węgorz, żeby mieć szybszą poliformię. Dwie poty pod hapeki, jedna pod cooldown i węgorz i dwa kapuśniaki. Jeden kapuśniak jemy, bijemy się, to używamy tego gularzu, yy, zjemy, wstawiamy sobie kapuśniak, nie? I jest ogień. Czarcia pod perdża, to to pod ten, bo to nam wiele rzeczy kontruje, takie jak kurtka najemnika, że chłop nie może nas nabrać na cel, jakieś bomby, nekro i tak dalej, nie? No i buty, męstwa, bo mają najwięcej I P, najwięcej daje nam statystyk, nie? O te. Czyli patrzcie, o. tysiąc sto czterdzieści jeden I P, a tutaj po tysiąc czterdzieści i po tysiąc, nie? Czyli o sto czterdzieści więcej I P mamy na nim. Dobra, teraz przechodzimy do filmików i można powiedzieć, że z opisem, nie? Więc widzimy się do filmiku. Teraz tak, tu mamy taką sytuację, że patrzcie, o, zauważyliśmy sobie chłopka, słyszymy, słyszymy, że sobie bije, wchodzimy sobie w niewidkę, pyk. I teraz tak, podchodzimy jak najbliżej, jeszcze mamy połowę pumy, o, już prawie koniec, patrzcie, pyk, dostał Q, pyk. Staramy się jakby się jego jak najbliżej, doskakujemy, jak odskoczył, zamieniamy, perdżujemy i znów sobie z W, nie? Albo z Q i tak dalej, dobijamy, nie? Więc no, więc to taka pierwsza akcja. A teraz tak, druga akcja, to sobie patrzcie, podchodzimy na prowlingu, resetujemy sobie staki, bo z W też sobie resetujemy staki. I teraz tak, czekamy pod mgłą i patrzcie, target nam podjeżdża. On jest dość ciekawy i patrz, Q, to jakiś nobek był, nie? Ale patrzcie, W, Q, Q, możemy tak. Znów zamieniamy w panterę, Q i go zdismontowaliśmy, nie? Ja wiem, że tu mam i tak potężną przewagę I P, to sobie go na lajcie zabiję, nie? Więc tutaj pro playów jakichś nie, nie musicie się spodziewać. Ale widzicie, cały czas trzy, trzy razy Q bym miał nastakowane. No tutaj nie trafiłem, też trochę zjebałem. I teraz tak, perch, Q, Q, W i Q. I boom. Dobra, i teraz patrzcie. Tutaj mamy teraz chłopa, skaczemy, Q, Q.
O, tutaj perdżujemy buty, bo użył butów. I teraz znów Q, W, E, doskok, Q, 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 eliminacja i jeszcze krwawienie nakładamy z ataków, nie? Dobra, i teraz patrzcie, mamy rohatynę. Zakładamy sobie potę, bo ma duże I P. Pyk, Q, Q, W, doskakujemy. I jak doskakujemy, to też resetujemy i sobie dosk- y, cooldown z W o połowę. No i teraz trzymamy się jak najbliżej go, nie? Jak najbliżej. Znów sobie zresetowaliśmy, perdżujemy mu buty. Znów doskakujemy, żeby cały czas mu na mordzie być, nie? Używamy sobie klaty, żeby w nas skillami nie trafił. Q, W, doskakujemy i trzy razy Q. I G G. O. Dobra, i teraz kolejna akcja. Resetujemy sobie staki na skrzynkę. Podchodzimy sobie na pumie, żeby nas nie było widać. Tuż przed skrzynką. Połowa czasu, o sobie widzicie, staczki. Chłop zaczyna sobie otwierać, skaczemy, resetujemy sobie W. O i teraz yy, używamy, nie zdążyliśmy sperdżować, używaliśmy sobie wtedy tej klaty, żeby, żeby się wywalił ze skilli. Perdżujemy mu yy, teraz klatę, odpornościówkę jego. No i co? I teraz W, Q, pyk, skoki, boom, eliminacja. Nie dobiliśmy go niestety. No i teraz go za otataczków. No i teraz drugi target, nie? Walimy, walimy, uciekamy, bo ma tarczę. <clears throat> Ale widzieliśmy, że już jest naprawdę huge ten. Tutaj no z W zmisowaliśmy. No i co? Jump, no można z Q, teraz pyk i W. Dobra, i patrzcie, teraz mamy tak, carvinga siedem trzy, nie? I jak przed takim uciec? No kurwa ciężko, nie? Bo tutaj ma jeszcze ten hełm tkacza i tak dalej, no ale to był taki, taki typowy obsraniec, nie? Bał się tu wbić, no taki typowy kite, nie? Na aggressive playera, nie? No, no i co? No tutaj widzicie, że wszystko zmisowane. Tutaj już tak naprawdę dętka na mnie czeka. No ale co? No trzeba uciec, nie? I teraz tak, najważniejsze to jest złapać zasięg, użyć pumy i po prostu sobie na niewidce uciec, nie? Więc teraz tak, patrzcie. Sperdżowaliśmy mu te trzy staki, palimy buty, palimy pumę i pyk, i w bok, nie? Czy w górę, czy w dół. I patrzcie, pyk, i on nie wie, gdzie my jesteśmy. Dobra widzu, mam nadzieję, że Ci pomogłem, jak grać posz- kosturem poszukującego. Jak chcecie więcej jeszcze takich, nie takich stricte yy, ze skilli i tak dalej, bo to sobie też możecie przeczytać, ale właśnie z takich opisów walk, yy, jak chcecie więcej, no to po prostu napiszcie w komentarzu. No i co? No i strzałeczka. Trzymajcie się do następnego odcinka.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.